Kiedyś to było, to podróż w czasie do wydarzeń, które miały miejsce w mijającym tygodniu kilka, kilkanaście lub kilkadziesiąt lat temu. Prezentowane materiały archiwalne TVP komentują Agata Bachanek i Roman Czejarek.
Wiesz, Roman, ja tak sobie myślę o tych polskich aktorach. Taki polski aktor zapali papierosa, spojrzy w lewo, spojrzy w prawo, spojrzy prosto. Nuda.
Nic się nie dzieje.
A kto za to płaci? Pan płaci, pani płaci, społeczeństwo płaci.
Społeczeństwo. Panie i panowie, zapraszamy dzisiaj was na wyjątkowy program, bo będzie i o taśmach magnetofonowych. Kto z Gorzowa, niech już chusteczki przygotuje, ale będzie też najbardziej kultowa, słynna polska komedia, czyli służbowo na statek wchodzimy.
Tak jest. Po prostu popłyniemy w rejs.
Dobrze. Ale zaczynamy od bardzo poważnego tematu, bo i takie rocznice, i takie tematy też się zdarzają.
Od rana w miasteczku zbierali się uczestnicy uroczystości, a także ponad 300 dziennikarzy i policja.
10 lipca 2001 w czasie obchodów 60. rocznicy pogromu w Jedwabnem prezydent Rzeczpospolitej Polskiej Aleksander Kwaśniewski złożył przeprosiny w imieniu swoim i tych Polaków, których sumienie jest poruszone tamtą zbrodnią.
Część mieszkańców nie ukrywała niezadowolenia z uroczystości i tym, że do niej doprowadzili. Mają pretensje do prezydenta, że przeprasza za mord przed zakończeniem śledztwa IPN w tej sprawie.
To niepotrzebne te przeprosiny, bo Polska temu niewinna.
Są także inne reakcje. Starsze małżeństwo z Nowego Sącza specjalnie przyjechało do Jedwabnego pierwszy raz w życiu, by uczcić pamięć pomordowanych.
Czuję się związana w jakiś sposób z narodem żydowskim przez to, że się wychowuję. Jestem z Podkarpacia, urodzona na Podkarpaciu, gdzie ich było bardzo dużo i chodziłam z koleżankami Żydówkami. Mam do nich sentyment.
Z Izraela przybył też uratowany z Holokaustu Itzhak Lewin z wnukami.
Ja co rok tu przyjeżdżam, a było teraz te tradycja, to ja przyjechałem z wnuczkami do Jedwabnego.
Uroczystości rozpoczął marsz żałobny Chopina odegrany na rynku w Jedwabnem, skąd jedwabieńskich Żydów zapędzono do stodoły, gdzie ich potem spalono.
Szanowni Państwo, przypadł mi w udziale zaszczyt, których życia już nie wrócimy.
Burmistrz Jedwabnego Krzysztof Godlewski powitał rodziny pomordowanych na ziemi ich przodków, ambasadora Izraela Szewacha Weissa i prezydenta Aleksandra Kwaśniewskiego, który przeprosił za mord Żydów w Jedwabnem.
Pozostawimy ich w naszej wdzięcznej pamięci, modląc się za ich dusze.
Dzisiaj, jako człowiek, jako obywatel, jako prezydent Rzeczypospolitej Polskiej przepraszam. Przepraszam w imieniu swoim i tych Polaków, których sumienie jest poruszone tamtą zbrodnią. W imieniu tych, którzy uważają, że nie można być dumnym z wielkości polskiej historii, nie odczuwając jednocześnie bólu i wstydu z powodu zła, które Polacy wyrządzili innym. Być może nigdy nie poznamy całej prawdy.
Prezydent podkreślił, że za śmierć Żydów, także z innych miejscowości, odpowiedzialność ponoszą ich sprawcy i inspiratorzy.
To nas jednak nie powstrzymało, żeby być tu dzisiaj, żeby mówić pełnym Wiemy wystarczająco wiele, abyśmy mogli stanąć w prawdzie wobec bólu, krzyku i cierpienia tych, których tu
Państwo polskie nie było w stanie obronić swych obywateli przed mordem dokonanym z hitlerowskim przyzwoleniem, z hitlerowskiej inspiracji, powiedział prezydent. Ambasador Izraela Szewach Weiss nazwał Jedwabne Doliną Łez, do której przybył, aby potępić tę straszliwą zbrodnię. Dodał jednak, że spotkał w życiu również innych sąsiadów, dzięki którym przeżył Holokaust.
W swoim życiu poznałem także inne stodoły, w których ukrywano Żydów, w nadziei na lepszą przyszłość. Pragnę podkreślić te fakty tu i teraz.
Około 1000 osób przeszło w Marszu Milczenia w Jedwabnem. Uczestnicy pochodu szli z rynku miasta na miejsce, w którym przed 60 laty spalono Żydów w stodole. Tam odbyła się żałobna część uroczystości. Rabini z Polski i Stanów Zjednoczonych na jedwabieńskim cmentarzu deklamowali biblijne strofy po polsku, hebrajsku i angielsku. Odmówiono kadisz, modlitwę za zmarłych. Złożono wieńce i kwiaty, zapalono lampki i, według żydowskiej tradycji, położono na grobach sprowadzone z Izraela kamyki.
Jedna z najtragiczniejszych zbrodni podczas II wojny światowej w historii stosunków polsko-żydowskich.
Trudna sprawa.
Bardzo trudna sprawa. Mniej więcej 300-400 osób zabitych w stodole, podpalonych, a łącznie ofiar ponad 1000.
A ja myślę o czymś innym, bo pamiętam szok, jaki przeżyła Polska wtedy, kiedy ta informacja się pojawiła. To była książka, za tą książką poszła cała seria różnych publikacji i wielu osobom to się po prostu nie mieściło w głowie. Prezydent Kwaśniewski miał bardzo duże problemy, bo część przecież społeczeństwa miała pretensje, że w ogóle jakim prawem on przeprasza. On bardzo ładnie powiedział, że przeprasza w imieniu tych, którym sumienie nakazuje te przeprosiny w takim momencie złożyć. Tych stodół było dużo więcej, ale też jak powiedział Szewach Weiss, bardzo mądre słowa, były też te stodoły i było ich dużo więcej, gdzie ratowano tych Żydów, więc byli i tacy, i tacy Polacy. I ta prawda, jak jest bolesna, to trzeba ją gdzieś w pewnym momencie wyciągnąć i powiedzieć. No to samo dotyczy teraz, no można by to przenieść na dzisiaj, Kresy Wschodnie, Wołyń. To jest ta sama historia w pewnym sensie. Inaczej, ale powiedzmy sobie całą prawdę do końca, bo inaczej niczego nie zbudujemy.
W Jedwabnem jest pomnik upamiętniający ofiary.
Jest i jest też świetny film Pokłosie przy okazji. Jeżeli ktoś nie widział, to polecam, bo warto zobaczyć i na kanwie trochę tego wydarzenia i podobnych wydarzeń, podobnych miejsc i podobnych dramatycznych historii z II wojny światowej.
Pokazuje, jak to wtedy było.
Dobrze, zmieniamy temat.
Zmieniamy temat na zaporę.
Zmieniam Zapora i to będzie coś bliskie mojemu sercu, elektryka, ponieważ w tej zaporze ukryta jest elektrownia. Nie jest to duża elektrownia, powiedzmy sobie szczerze, ale jest to największa ziemna zapora w Polsce, ziemna, jeżeli chodzi o wysokość.
Ale jest.
No i jak ją zbudowano, to niektórzy odetchnęli, choć wcześniej były protesty.
9 lipca 1997 oddano do użytku zaporę na Dunajcu.
Zaporę budowano ponad ćwierć wieku. Socjalistyczne trudności po 1989 roku ustąpiły miejsca trudnościom finansowym, a przede wszystkim protestom ekologów, którzy wówczas kwestionowali sens całej zapory. Dziś częściej mówią o niedokończonych inwestycjach towarzyszących, głównie o niewybudowanych jeszcze oczyszczalniach ścieków.
W zaporze wodnej w Czorsztynie kilka miesięcy po rozpoczęciu napełniania zbiornika zdarzyło się to, co zdarza się raz na 100 lat. Otwarcie śluz przewidzianych tylko na sytuacje ekstremalne, powodziowe. Dziś nikt nie ma wątpliwości, że zapora sprawdziła się.
Przez to, że zapora zatrzymała tą masę wody, podejrzewam, że nie zalało naszych miejscowości w naszej gminie Czorsztyn, to jest Sromowce Niżne, Sromowce Wyżne, jak niżej Krościenko, Tylmanowa, no nawet i Nowy Sącz.
Lipcowa powódź rozstrzygnęła, kto ma rację. To zostało rozstrzygnięte. Mamy tego dowody w postaci listów dziękczynnych z gminy Krościenko, od naszych przyjaciół ze Słowacji. Wszyscy zdają sobie sprawę, jak ważna była ta zapora w tych ekstremalnie trudnych warunkach.
Elektrownia w Czorsztynie produkuje 90 MW czystej ekologicznie energii. Woda w zaporze nie jest jednak krystalicznie czysta. W regionie brakuje kilku oczyszczalni ścieków, a niektórzy okoliczni mieszkańcy nierzadko stoki rzecznych wąwozów zamieniają w wysypiska śmieci.
Zapora prawie budowana 20 lat. My podczas oglądania tego materiału Roman powiedział, że ją budowali, budowali. Odkąd sięgam pamięcią, to budowali.
To cały czas była w budowie.
Zaraz na pewno dokładnie rozwiniesz Państwu to, co miałeś na myśli.
<laughs>
Natomiast ja chciałam o te protesty podpytać, bo głównie to młodzieżowe środowiska eko, jak to się dzisiaj mówi, protestowały, że przyroda będzie zniszczona.
To różnie było. To różnie.
To jak to było naprawdę?
Najpierw protestowali mieszkańcy wsi, bo przecież jak robi się taką zaporę, to stawia się jakby taką barierę i zalewa się dolinę. I w tej dolinie były wsie. I protestowali mieszkańcy tych wsi wysiedlanych, no bo trzeba było tych ludzi przenieść w inne miejsca.
Mhm.
Potem tak, po 90 roku pojawiły się ekoprotesty, że jak zalejemy, to tam zginą różnego rodzaju zwierzaki, że jakieś tam środowiska biologiczne zostaną zalane bezpowrotnie. Ale potem, że jak już zbudowano, przyszedł ten 97 rok, ta wielka powódź i się sprawdziło.
I się sprawdziła.
I wtedy nagle ci, którzy byli dalej, powiedzieli: Boże, gdyby nie ta zapora, to byłby kłopot.
To nas by zalało.
Ale mamy dwie w Polsce takie zapory i ta jest jedną z tych dwóch, które są super na wakacje w Solinie.
No właśnie, jest większa. 400 metrów długości, 50, 400 metrów głębokości, 50, tak, tak jest.
Nie, czekaj, mówimy o Czorsztynie. Czorsztyn ma 400 metrów długości, prawie pół kilometra i mniej więcej 50 metrów w pionie i jest z ziemi.
Tak. Mhm.
I to jest zapora czorsztyńska, czyli Niedzica, Czorsztyn, dwa zamki po dwóch stronach tutaj i Janosika tam kręcono, o.
O.
Tak. I słynne pismo węzełkowe, zamek w Niedzicy też warto zobaczyć. Natomiast druga zapora, większa od tej, to jest zapora w Solina, Bieszczady, Jezioro Solińskie i tamta jest największą betonową zaporą w Polsce.
Mhm.
Jest dużo dłuższa, bo ma prawie kilometr długości, tam niecały, i też troszkę wyższa, ale jest z betonu, więc to jest inna konstrukcja. I szczerze mówiąc, tak energetycznie też nad Soliną jest dużo większa elektrownia.
Ale mamy jeszcze, okej, ale mamy przy tej zaporze jeszcze wątek turystyczny.
Ta jest taka mniejsza, ta jest taka malutka. No wątek turystyczny jest taki, że mamy dwa zamki i warto popływać sobie.
I można tam pływać.
Polecamy.
Nie polecałbym picia wody z zapory, bo ona rzeczywiście idealnie czysta nie jest, ale w sensie, że rybki wędkować tam można. No a Solina to już jest w ogóle bajka w Bieszczadach. To oba te miejsca fantastyczne na wakacje. Jak Państwo szukacie jakiegoś pomysłu, gorąco, ale to gorąco polecam. Zastanawiam się, co w Gorzowie Wielkopolskim można polecić.
No właśnie, ja chciałam zapytać, bo zawsze przynosisz jakieś tutaj gadżety i nie inaczej jest tym razem i chciałam właśnie dopytać, co tu mamy tym razem?
Tam też jest spór, wiesz o co? Zaczniemy od tego, tak. Zaraz będzie o taśmach magnetofonowych z Gorzowa. Tam jest spór z kolei o nazwę, bo miasto walczy, żeby się pozbyć dopiska Wielkopolski.
Mhm.
Bo mówią tak, no jest Gorzów Wielkopolski, ale przecież nie leży w Wielkopolsce.
Tak.
No bo nie leży, leży na ziemi lubuskiej.
No tak, no nie leży, tak, jak najbardziej.
To dlaczego jest Wielkopolski? No to jest zagadka przy okazji dla Państwa. Natomiast w czasach PRL-u te taśmy to było coś, za co się, o, człowiek był dał pokroić, stało się w kolejce.
A mogę zerknąć?
Ja mam dla ciebie taką inną tutaj, przeczytaj, co jest na tej etykietce.
Mhm. Taśma magnetofonowa.
Tam dalej, na końcu co jest napisane. A jeszcze dalej, etykieta zastępcza.
Stilon, made in Poland. Gdzie to mamy?
Tu, jak się dobrze przyjrzy.
A, opakowanie zastępcze, tak, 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 tak.
Opakowanie zastępcze to była zmora perelowska, kiedy wymyślano super opakowania, potem się okazało, że nie mamy ich jak wyprodukować. Potem tymczasowo robiono opakowanie zastępcze i ono tak już na zawsze zostało. Już potem na takich tych,
Cena 112 zł.
to już nawet nie pisano, że opakowanie zastępcze.
A zerknę.
Kto z Państwa miał takie taśmy? Kto miał taki magnetofon? Ona jeszcze jest oryginalnie zafoliowana w środku, nawet nie wyciągnięta. A kto miał kasety z Gorzowa? No, popatrzcie.
No to teraz o Stilonie.
7 lipca 1951 uruchomiono produkcję w zakładach włókien chemicznych Stilon w Gorzowie Wielkopolskim.
W połowie listopada. 100 osób, przede wszystkim z działów produkcyjnych.
Wśród załogi jest takie uczucie strachu, nie wiadomo, czy na kogo to wypadnie.
Gianfranco Zatoni, prezes zarządu Stilonu, tłumaczy, że zwolnienia pracowników to część programu restrukturyzacji całej grupy Nylstar, do której należy Stilon. Podobne zabiegi były przeprowadzane w fabrykach na terenie Niemiec i Włoch.
We are making this operation because our company is facing a very strong situation on the market.
Przeprowadzamy tę operację, ponieważ nasza korporacja jest w bardzo trudnej sytuacji. Na rynku włókienniczym w zachodniej Europie panuje kryzys.
The nylon consumption in the last years in Western Europe.
Chcemy ograniczyć produkcję i obniżyć koszty, co zwiększy naszą konkurencyjność na rynku. Związkowcy podjęli negocjacje z zarządem spółki. Kilka dni temu podpisali porozumienie. Czytamy w nim, że zlikwidowanych będzie 160 etatów. Część pracowników dostanie propozycję pracy na pół albo 3/4 etatu. Odchodzący pracownicy dostaną też wysokie odprawy, niektórzy nawet 9-miesięczne.
Zadowoleni bylibyśmy w sytuacji, kiedy w ogóle nie byłoby zwolnień grupowych. No jest to jakiś kompromis, który udało nam się zawrzeć jako stronie związkowej z zarządem spółki. No jest to korzystniejsza sytuacja niż była przed.
Jeszcze w grudniu gotowe będą listy osób, które mają być zwolnione. Wypowiedzenia będą wręczane pod koniec stycznia. Po zwolnieniach w Stilonie pozostanie ponad 800 pracowników.
Zakłady włókien chemicznych, drugi dom właściwie dla tysięcy gorzowian, bo tam swego czasu 10 tysięcy osób było zatrudnionych. I zaraz sobie jeszcze też porozmawiamy, bo to nie tylko był drugi dom, to nie tylko była praca, ale to jeszcze wiele, wiele więcej rzeczy było z tym związanych.
Znaczy prawie każdy w tym Stilonie pracował, bo tam robiono włókna sztuczne, tam robiono taśmy magnetofonowe, tam potem robiono słynne kasety. Jak to się otwiera, co? Jest problem.
No właśnie tak, ale o, udało się, udało się.
<laughs> Zobacz, kiedyś każda osoba, każdy nastolatek czy nastolatka doskonale wiedział, jak to otworzyć, a teraz no, takiego na kasetę?
Ale żeby nie było, Walkmana też jeszcze miałam, Roman. Tak, takiego na kasety. Walkmana i dopiero później Discmana.
To jest ta podstawowa kaseta stilonowska.
A dopiero później MP3.
Potem oni próbowali robić takie lepsze, niskoszumowe, a potem jeszcze było coś takiego, to już końcówka PRL-u, coś się nazywa feru.
Aha. I naprawdę słychać było różnicę? Tak szczerze.
Wiesz, to widać było różnicę w cenie, bo było drożej. Czy było słychać różnicę, nie wiem. Wkręcały się w magnetofon tak samo. To jest ta trzecia. W Stilonie i w zakładach w ogóle, i w tym, co zostało po zakładach w Gorzowie, bo ja tam dość często jeżdżę w ten rejon, jest olbrzymi sentyment po tym wszystkim, co tam wtedy robiono. I w Gorzowie jest gigantyczny mural. I na tym muralu są wszystkie kasety wymalowane, wszystkie rodzaje kaset.
Widziałam zdjęcie, tak.
To jest piękna rzecz i oni sobie do dzisiaj to opowiadają, no bo każdy, kto tam mieszkał, miał kogoś z rodziny w tych zakładach, a kupienie kaset w sklepiku zakładowym czy taśm magnetofonowych po znajomości, to było w ogóle coś. Uwaga, mój Szczecin próbował konkurencyjnie też robić kasety i Stilon był wściekły, bo uważał, że Szczecin robi to nie fair.
Aha. Mhm.
Bo nie fair Szczecina polegało na tym, że Stilon produkował wszystko. I opakowanie, i taśmę, która była w środku.
I kasetę. Okej.
Natomiast Szczecin robił opakowanie, a taśmę, która była w środku, bardzo często sprowadzał z zagranicy, importował i tylko wkładano ją do pudełek w Polsce. Więc jakby taki montaż końcowy. Więc ta kaseta ze Szczecina jakościowo trochę lepsza, bo taśma była zachodnio-niemiecka, no ale nie była polska.
Mhm.
A to było prawdziwie polskie, made in Poland.
Ale Stilon też się w sport na przykład między innymi angażował.
Żużel!
Dokładnie tak. Stilon Gorzów Wielkopolski, dokładnie tak. Ale jeszcze chciałam nawiązać do tego, że chociażby wysyłano swoich pracowników na wakacje. W Międzyzdrojach był ośrodek należący właśnie do Stilonu.
Bo to były czasy, kiedy każdy szanujący się zakład pracy perelowski miał własny ośrodek wczasowy nad morzem. Tu był hutnik, tu był górnik, tutaj był Stilon właśnie, tu była kopalnia jedna, kopalnia druga i te domy wczasowe się tam nazywały Flora 1, Marta 7, miały numerki, kobiece imiona i jakoś to mogło działać, prawda? I komu to przeszkadzało? To teraz co? To teraz już rejs, czy teraz jeszcze coś innego po drodze?
Teraz mamy niespodziankę, dokładnie, teraz mamy niespodziankę dla Państwa, taką nowość na lato.
Czy wakacyjny taki przebój będzie?
W każdym odcinku będziemy wybierać hit lata.
No to uwaga, to będzie przebój, o który w Polsce to był przebój i więcej nie mówiono. Natomiast w Ameryce Południowej oto toczył się długoletni spór sądowy i w końcu zapłacono odszkodowanie. Ci, którzy śpiewali teraz, tym, którzy śpiewali to kiedyś.
A to zaraz podpytam, o co tam chodziło w tym sporze.
Chorando se foi quem um dia só me fez chorar. Chorando se foi quem Um dia só me fez chorar. Chorando estará ao lembrar de um amor que um dia não soube cuidar. Chorando estará ao lembrar de um amor que um dia não soube cuidar. A recordação vai estar com ele aonde for. A recordação vai estar para sempre aonde eu for. Dança, sol e mar, guardarei no olhar. O amor faz perder, encontrar. Lambando estarei ao lembrar que esse amor por um dia, um instante foi rei.
No proszę się przyznać, komu nóżka nie zaczęła chodzić, bo ja tutaj już zaczęłam tańczyć.
Chodzi, chodzi, nóżka, rączki, prawda?
Roman, przede wszystkim główne pytanie, o czym jest ta piosenka?
Piosenka jest o tym, o czym są wszystkie piosenki, o miłości. To znaczy o skończonej miłości. Ona śpiewa i to jest w ogóle ciekawe. Zobacz, bo to jest taka, wydaje się, radosna piosenka, a treść jest smutna, bo ona śpiewa do chłopaka, który nie dbał o miłość i z tej miłości nic nie wyszło.
Mhm.
I ona śpiewa, że teraz sobie podryguje i pląsa, jest fajnie i ty też tak będziesz pląsał, ale ty będziesz żałował i ty będziesz płakał, bo ja też płaczę, bo gdybyśmy dbali o tę miłość, to ona by kwitła i byłoby tak jak w tej piosence, a nie dbałeś, łobuzie jeden, to teraz masz.
A nie ma. A nie ma.
Ja sobie pląsam, a ty płaczesz gdzieś tam. To mniej więcej o tym.
No ale mówiliśmy o tym, że był spór, była afera, był proces sądowy.
Była afera. Była afera, bo to jest w ogóle tak, to jest Ameryka Południowa, czyli takie, wiesz, latynoskie rytmy, a to nagrał zespół z Francji. I po pierwsze ci z Ameryki Południowej powiedzieli, słuchajcie, to jest nie fair, ponieważ wy, niektórzy z was, z muzyków tego zespołu, zespół nazywał się Kaoma, nawet w życiu nie byliście w Brazylii.
Mhm.
I teraz wy udajecie, że wy taka tutaj, prawda, Brazylia i w ogóle Samba de Janeiro, te rzeczy, guzik.
A nawet nigdy nie byliście, tak.
Nigdy nie byliście. Mało tego, jak to się stało wielkim przebojem, to była druga połowa lat 80., czyli końcówka PRL-u w Polsce, to znalazł się zespół z Brazylii, który powiedział, hola, hola, my nagraliśmy to 20 czy tam 30 lat wcześniej, jeszcze lata 60.
Mhm.
Myśmy to pierwszy raz nagrali, zaśpiewali i nikogo to nie interesowało. Więc teraz dajcie nam...
I serio tak było?
Tak, a wy to teraz tak śpiewacie i nawet nikt z nami nie rozmawiał na ten temat.
Mhm. Tak.
To zapłaćcie nam kasę.
Tak.
I rozpoczął się wieloletni proces sądowy, który się tam toczył, toczył w Ameryce Południowej. No i puenta była taka, że ci twórcy tego przeboju teraz zapłacili, zwłaszcza że odcinali kupony. Oni potem próbowali, zespół Kaoma próbował grać kolejne piosenki i nic im nie wychodziło.
Nic, tylko ten hit.
Czyli klasyka jednego przeboju. Za to były wersje, tam było Dancingo Lambada, coś tam Lambada, inna Lambada, taka Lambada, ale wszystko było pod hasłem Lambada, więc pieniądze zapłacili, kupony odcięli, przebój do dzisiaj aktualny.
To my płyniemy teraz w rejs.
Fajny.
To już ten czas, tak.
Parostatkiem? Tak.
10 lipca 1969 padł pierwszy klaps na planie komedii filmowej Rejs w reżyserii Marka Piwowskiego.
To służbowo. Na statek. Jasiu, tych dwóch do kapitana, służbowo.
Zachował się bardzo nieprzyzwoicie. Pozbawił mnie posiłku.
To wykluczone.
Bardzo mi przykro. Inżynier Mamoń jestem. Bardzo mi przykro, Sidorowski.
Zawód wykonywany, wyuczony.
Wykształcenie średnie.
O, widzi pan, bardzo dobrze, w porządku. Wie pan, u nas był taki student. Panie student po geografii, no i co? Sympatyczny nawet. Nie tak dość sympatyczny. Ale nie, panie, na wodzie to trzeba, rozumie pan, mieć...
Ja na przykład nie chodzę do teatru w ogóle.
My chodzimy wszędzie, proszę pana, i do teatru, i do kina, na rewie.
Byliśmy ostatnio z żoną, proszę pana, w hali Mirowskiej, gdzie ja miałem aparat Zorkę 5 i zrobiłem kilka zdjęć.
Urodziłem się w Małkini w 1937 roku w lipcu. Znaczy w połowie lipca, właściwie w drugiej połowie lipca właściwie. Dokładnie 17 lipca.
Ktoś z nas gimnastykuje się, reprezentuje w naturę, więc tezę. Jeśli ktoś z nas śpiewa, reprezentuje kulturę, więc antytezę. Chcąc stworzyć sztukę na naszą miarę, musimy zwiększyć w niej udział wysiłku fizycznego, a dla antytezy i duchowego. I to jest nowa strategia syntezy. I to jest nowa koncepcja sztuki.
To teraz popłyniemy w rejs, a w rejs zabieramy naszego gościa. Oczywiście pan Marcin Radomski, dziennikarz, krytyk filmowy z nami.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry, bardzo mi miło.
Panie Marcinie, to jest film oczywiście już, który trochę lat temu powstał, natomiast można powiedzieć, że on jest wciąż aktualny.
Powstał tak, dokładnie w 1970 roku. Jest aktualny z pewnych...
Przed grudniem, dodajmy, to ważne, przed grudniem, tak.
Przed grudniem jeszcze, tak, ale też po 68 roku, to też bardzo ważne.
Po marcu.
Tak, po marcu 68 roku, bo tam padają takie pytania też o narodowość, co było istotnym odwołaniem do czasów historii tamtego okresu. W pewnym sensie tak. No ten film w ogóle opowiadał historię pasażera, który dostał się na statek bez biletu i stał się kaowcem tego wydarzenia, tego rejsu, czyli można powiedzieć, że odpowiadał za sferę artystyczną, rozrywkową i dołączyli do niego wszyscy uczestnicy tego rejsu, długiego rejsu, jak też wskazuje na to Film. Ciekawy był proces powstawania tego filmu i myślę, że warto o tym poopowiadać. W ogóle sam reżyser Marek Piwowski jest bardzo ciekawą postacią, bo on zaczynał w 1963 roku, trafił do szkoły filmowej i jak mówią legendy, bo jest wiele takich legend wokół jego osoby, trafił do tej szkoły, ponieważ znał wcześniej Jana Himilsbacha, który występuje też w tym filmie,
Który debiutował w tym filmie.
który debiutował i podobno on go poprosił: Marek, nie mam pieniędzy na różne trunki, więc może poszedłbyś do szkoły filmowej i dzięki temu może będziemy mieli pieniądze na nasze wspólne rozrywki, bo trzeba powiedzieć, że taką postacią był reżyser tego filmu, Marek Piwowski. Lubił rozrywkę, lubił zabawę, też sposób realizacji tego filmu i kręcenia tego filmu też na to wskazuje.
Mhm.
Częste przesiadywanie w wielu barach, między innymi w Spatyfie, legendarne opowieści o tym, jak powstawały konkretne sceny. No i Marek Piwowski poszedł rzeczywiście do szkoły filmowej.
Czy poszedł do filmówki po to, żeby mieć pieniądze na rozrywki?
Tak mówią różne legendy, tak, miejskie legendy.
Wspólne. Legenda.
Jaka była historia dialogów?
No, historia dialogów, generalnie w ogóle powstawania tego scenariusza jest bardzo ciekawa, bo wtedy w kinie dominował taki nurt, w kinie nowej fali czechosłowackiej, taki nurt właśnie realizacji takich filmów, które dzieją się, i zresztą to też było we Francji, w innych krajach, które dzieją się gdzieś w przestrzeni miasta, w którym biorą udział naturszczycy, amatorzy, osoby, aktorzy nieprofesjonalni.
No. Mhm.
I akcja filmu jest luźno powiązana ze sobą. Pisanie tych dialogów wyglądało tak, na przykład do tej jednej z bardziej znanych scen, czyli tej sceny o polskim kinie, którym jest wieje nudą, nic się nie dzieje,
Mhm, tak, tak.
to
Polski aktor tylko zapali papierosa, spojrzy w prawo, w lewo.
tak, nie to co zagraniczny aktor, prawda?
Tak, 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 tak.
<laughs> Zupełnie inaczej. Podobno wyglądało to w ten sposób, że wieczorem dnia poprzedniego ekipa udała się do Spatifu, gdzie chodziła każdego wieczoru po skończonych zdjęciach. No i tam właśnie przy różnego rodzaju trunkach wymyślano scenę na kolejny dzień i to jest właśnie ta historia chyba o tej najbardziej znanej scenie z filmu, czyli scenie o nudzie w polskim kinie. Podobno było tak, że każdy z nich, i Maklakiewicz, i Himilsbach, mieli swoje pomysły. Oczywiście zapisali to, znaczy nie zapisali tego właśnie, tylko wspólnie odgrywali tę scenę przy stoliku, no a następnego dnia niestety jej nie pamiętali.
Mhm.
<laughs> I musieli ją odtwarzać już na miejscu. Niektórzy też w takim stanie, że było trudno im kręcić, to znaczy niektórzy byli pijani, niektórzy byli na kacu, więc próbowano bardzo długo tę scenę kręcić. No i w końcu udało się po kilku próbach nagrać to, co widzimy na ekranie, ale nie było to takie proste. Znaczy kompletnie improwizowana też scena, wymyślona.
na miejscu. Wydaje mi się, że też dzięki temu jest tak bardzo, bardzo autentyczna, a z drugiej strony tak chaotyczna, jak cały ten film.
Która z tych scen stała się najbardziej? Czy w ogóle da się jakby tak postawić na szali, która jest najbardziej kultowa? Czy to jest kilka.
Ja myślę, że w ogóle...
Nie wiem, czy to jest rekordowy poza Seksmisją może film, z której mamy i Stawką większą niż życie. Film, z której mamy tyle cytatów wziętych gdzieś tam.
Tak. Jest wiele, wiele tutaj scen. No chyba na pewno najbardziej znaną jest scena, zresztą można ją znaleźć wszędzie, na YouTubie i w wielu innych miejscach. To jest ta właśnie scena, kultowa scena właśnie z nudą w polskim kinie. Zawsze ona jest przywoływana przez widzów najczęściej, kiedy zwracają uwagę na jakiś tak, nic się nie dzieje.
Nuda. Nic się nie dzieje.
Tak, ale też ważne są te sceny takie pokazujące sekcję gimnastyczną i tą sekcję taką bardziej intelektualną, gdzie tutaj jest ta walka w tym filmie pomiędzy tymi dwoma sekcjami, że niektórzy uważają, że te rozrywki, które oferuje im Kaowiec, są zbyt właśnie takie intelektualne i to im się nie podoba, że woleliby, żeby więcej kultury fizycznej, tak.
Więcej kultury fizycznej.
I to też jest o tym ten film właśnie, mówiący o takim zderzeniu dwóch światów, prawda? Takiego świata bardziej intelektualnego i takiego świata robotniczego, tak.
Robotniczego. Ale to mnie się inne sceny kojarzą. Kojarzy mi się scena, jaką metodą wybierzemy metodę głosowania. Kultowa, można powiedzieć. I taka, która przyszła do historii, ale też kolejna, która przyszła do historii. Nam chodzi o odgłos paszczą, czyli już moment potem tam samego tam teleturnieju, jakbyśmy powiedzieli, pytanie, tam klucz, proszę nie podpowiadać, czym klucz morg.
Tak.
I nam chodzi o odgłos paszczą, czyli patataj, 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 icha. Mając porównanie z perspektywy czasu tych wszystkich komedii tamtych, gdyby je jakoś uszeregować, to w którym miejscu jest Rejs, jakie on miał znaczenie i gdyby w ogóle wybrać na przykład, tak na potrzeby chociażby kiedyś to było naszego programu, taką komedię najczęściej wspominają, to co? Seksmisja, Sami Swoi, Rejs, Miś, bo jakby różne kategorie, ale no...
Ja myślę, że powinniśmy zacząć... Tak, że powinniśmy zacząć od Rejsu właśnie, bo to jest taki film, kiedy mówi się Rejs, to od razu ktoś mówi kultowy film, czyli taki film, który...
Tak, ale o Misiu też.
O Misiu też, ale myślę, że Rejs w pierwszej kolejności, z niego właśnie pojawia się kilka scen, wiele, to kultowość też to jest, mówimy o tym w przypadku, kiedy cytujemy fragmenty filmu, tak jak z tego filmu. No i jeżeli właśnie są znani aktorzy, którzy właśnie wypłynęli na takim filmie. Miś na pewno. Miś to jest drugi taki film.
Mhm.
Sami swoi, tak, to jest taki tytuł. Myślę, że Vabank na pewno.
No ale gdyby to na osi czasu i tu jest początek, to najpierw mamy Sami Swoi,
No to najpierw by byli Sami swoi, potem
Tak.
potem mam Rejs, potem mam Misia, potem mam Vabank, a dopiero potem mam Seksmisję.
Rejs, potem Misia. Tak, tak. Seksmisja i myślę, że potem Dzień Świra już, to jest już lata te po transformacji, tak.
A to już inna, już jesteśmy dalej, już wolna Polska prawie, że tak, tak. Już.
Więc tak myślę, że to można by było. I oczywiście można by było jeszcze znaleźć więcej tych tytułów. Myślę, że tutaj Bareja jest takim reżyserem, który najwięcej takich filmów popularnych. Nie ma róży bez ognia, Brunet wieczorową porą, ale też seriale.
Co mi zrobisz, jak mnie złapiesz, tak.
Tak, Co mi zrobisz, jak mnie złapiesz, ale też seriale Alternatywy 4, Zmiennicy. To są takie seriale, które i filmy, które opowiadały też właśnie w tym krzywym.
No ale wcześniej Gruza, powiedzmy, czy 40-latek, wojna domowa, jeszcze można by tak się cofać.
No, Gruza. Też, tak, tak.
To jest.
Ale chyba Bareja, znaczy nawet na pewno Bareja jest tym najbardziej popularnym, jeżeli chodzi o twórcę filmów komediowych. Zresztą on powiedział, że dlatego został reżyserem, że chciał opowiadać w tym gatunku. I on wyśmiewał też absurdy, pokazując brak mieszkań, prawda, tą sytuację społeczną, taką socjalną, ale też taką sytuację, jeżeli chodzi o różnego rodzaju związki męsko-damskie i to, jak one są, jak one wpływają na nasze, na nas i co wywołują. Też opowiadał o tym, i to sami swoi robili, ale też filmy Barei opowiadały o tym przesiedleniu na ziemię odzyskane, co było też...
Nie mówiąc skąd, po co i dlaczego, bo nie można było.
Tak, tak, co było też istotne, ale właśnie takim językiem, żeby o tym wprost nie mówić.
Panie Marcinie, bardzo serdecznie dziękujemy za tę opowieść, za ten rejs dzisiejszy. A my się widzimy za tydzień. Zgadza się wszystko, Roman?
Poczekaj, zobaczę, może tam jakaś... Ja chciałem, ale to okular, może tą drugą by się dało. O, może tak. Chciałem zobaczyć, czy jakaś droga na Ostrołękę gdzieś tam jest w następnym odcinku widoczna.
No, może będzie.
Chcesz naszych widzów z bliska zobaczyć?
Tak. O, a to jest niezłe. To do zobaczenia.
Do zobaczenia
Ja już was widzę, a wy nas zobaczcie za tydzień o 21:15.
w sobotę oczywiście.
Dziękuję bardzo.
Dziękujemy.
Dziękujemy.